Cześć, tu Fundacja Katarynka. Działamy od 2010 roku, by zmieniać świat na bardziej dostępny. Zapraszamy Cię na spotkania z praktykami dostępności, jej odbiorcami i ludźmi kultury. To jest podcast o dostępności.
Dzisiaj z podcastem o dostępności jestem w Mazowieckim Instytucie Kultury. Rozpoczyna się Festiwal Kultury Bez Barier i jestem tutaj razem z Norbertem Bolkiem z Fundacji eFkropka, ponieważ wspólnie prowadzimy taki stolik ekspercki, sojuszniczy, samorzeczniczy o osobach w kryzysie zdrowia psychicznego. Dla mnie to świetna okazja, żeby z Tobą się, Norbercie, spotkać, ale nie pierwsza, bo miałam już przyjemność poznać Cię podczas warsztatów antystygmatyzacyjnych, które Fundacja eFkropka organizuje w Warszawie. To jest niesamowita rzecz dla wszystkich tak naprawdę, ale też dla kadr kultury. No i pomyślałam, że to jest dobra okazja, żebyśmy trochę porozmawiali o zdrowiu psychicznym, o Fundacji eFkropka, ale zacznijmy może trochę od Ciebie, od Twojej historii. Gdybyś mógł trochę o sobie opowiedzieć.
Ja równo 30 lat temu, mam 48 w tej chwili, znalazłem się w szpitalu psychiatrycznym z diagnozą zespołu paranoidalnego. Znalazłem się po takim wahnięciu właśnie kryzysowo-psychiczno-zdrowotnym, kiedy nie mogłem spać, kiedy miałem jakieś różne inne objawy. Rodzice zdecydowali, że potrzebuję takiej pomocy. Co ciekawe, na początku nikt mnie nie chciał do tego szpitala przyjąć. Tylko dali mi tabletkę i wysłali do domu, ale jednak po kilku godzinach się pojawiłem z powrotem, ponieważ nie mogłem się uspokoić. I od tamtej pory pobytów w szpitalu miałem 6 i każdy był związany z jakąś właśnie, jak się potem dowiedziałem, jak to się nazywa, czyli z jakąś psychozą. Od kilku lat właśnie znam Fundację eFkropka. Też poznałem ją dzięki któremuś tam pobycie w szpitalu. I zobaczyłem, że można na swoją chorobę popatrzeć trochę inaczej. Zamiast z nią walczyć, to zacząć ją leczyć. Czyli zaakceptować to, że mamy taką słabość i starać się znaleźć najlepszy sposób, żeby normalnie, brzydkie słowo, żyć i funkcjonować tak jak ludzie bez tego obciążenia po prostu.
<laughs>
I Od kilku lat mi się udaje to robić, a przy okazji jeszcze uczestniczę w działaniach, które robię eFkropka, czyli właśnie tych warsztatach przede wszystkim. Poprowadziłem już ponad 100 takich warsztatów i też pracuję, robię różne rzeczy w biurze i dla fundacji. I myślę, że siedząc w tym temacie mam jeszcze dodatkową uważność na to, co się dzieje ze mną, dlatego od dłuższego czasu już poważniejszych problemów psychicznych nie miałem, a też nauczyłem się reagować bardzo szybko na najszybsze zwiastuny choroby. I też mam taki luksus, że mogę napisać do swojego lekarza i on mi w ciągu kilku minut odpowiada. Ostatnio tak zrobiłem, powiedział mi, co mam zrobić z lekami, żeby było lepiej, bo zbliżał się jakiś kryzys, ja to już czułem. Zastosowałem się do jego zaleceń i obyło się bez pogorszenia, bez wizyty w szpitalu, bez dramatycznych różnych okoliczności.
Mhm. Super jest to, co mówisz, Norbercie, bo wydaje mi się, że bardzo mało osób wie, po pierwsze o tym, że kryzysy zdrowia psychicznego to są tylko jakieś momenty w całej naszej historii życia, że jest moment kryzysu, ale przychodzi moment zdrowienia, kiedy normalnie można, no znowu <laughs> słowo normalnie, ale po prostu można bez większych trudności funkcjonować, pracować, żyć. I są właśnie te etapy zdrowienia, prawda? Takiego dobrego samopoczucia. A często ogół, powiedzmy, społeczeństwa nie ma takiej świadomości, że to nie jest nigdy tak, że mamy jakieś objawy i one się, nie wiem, nie kończą, zawsze jest bardzo źle i tak dalej.
Znaczy zdarza się tak, jeśli człowiek się faktycznie nie leczy, jest w takiej kontrze do rzeczywistości, no to są dwa wyjścia. Albo mu się uda faktycznie nie leczyć i wtedy pozostaje w tych objawach i jest dla otoczenia cały czas jakiś właśnie dziwny. Albo się leczy, ale pozostaje w kontrze, wtedy dostaje duże dawki leków i też jest dziwny, bo jest przytłumiony, jest nieruchawy, jest taki obojętny na wszystko i nie korzysta z tego życia, bo mu ono nie daje tych zasobów do korzystania.
Mhm. Wiesz co, ale chciałam Cię jeszcze zapytać o to, o czym mówicie też podczas warsztatów, bo tutaj wspomniałeś o tym, że podczas pierwszych wizyt w szpitalu, może pierwszej, nie wiem, nie miałeś do końca takiej wiedzy i jasności, co się dzieje, co się z tobą dzieje, czym są te epizody. Czy mógłbyś nam wyjaśnić trochę, co to znaczy w ogóle epizod psychotyczny i jak to wyglądać może?
Nie miałem i też nie miałem podczas chyba pierwszych dwóch nawet, bo ten pierwszy był taki dosyć lekki, szybko wyszedłem ze szpitala i zacząłem zapominać o tym. Starałem się zapomnieć o tym, wypierałem to ze świadomości, a ten drugi, który nastąpił kilka lat później, podczas niego się właśnie dowiedziałem, co to jest psychoza, co to jest epizod i tak dalej. Że większość tych chorób ma charakter właśnie nawracający, czyli pojawia się ten kryzys, ale można go zwalczyć jakoś lekami, terapią, różnymi działaniami i mieć remisję, czyli okres taki bez żadnych objawów, w którym teraz na przykład jestem i w którym jest większość chorych, tak statystycznie rzecz biorąc, ponieważ jest dużo leków, dużo substancji, dużo też się pojawiło w ostatnich latach, mówię z perspektywy tych 30 lat, nowych metod, nurtów terapeutycznych. Na różny sposób się pracuje z pacjentami. Wyższa jest też świadomość społeczna. Mimo wszystko mi się wydaje, że jak robiliśmy te warsztaty te kilka lat temu, porównując do tego, co mówią nam uczestnicy teraz na warsztatach, szczególnie młodzi ludzie, szczególnie ludzie tak urodzeni około 2000 roku, to już jest trochę inne podejście. Nawet usłyszałem, że terapia w tym momencie jest modna, na przykład w takich miejscach jak Warszawa czy inne miasta, że modniej jest chodzić na terapię. Myślę, że to dobrze, bo zaszkodzić za bardzo to nie może, a pomóc może wybitnie, czego sam doświadczyłem, bo ja negowałem przez 20 lat w ogóle potrzebę istnienia psychologów i psychoterapii, a potem jak trafiłem na dobrą psychoterapię, to mam z niej pożytek i efekty.
Mhm. A wracając do tego, jak byś określił tak najbardziej, nie wiem, łopatologicznie, przystępnie, co to jest ta psychoza, w której bardzo dużo ludzi się w ogóle obawia, ma jakieś swoje wyobrażenia na ten temat?
Może od strony objawów. To są urojenia i omamy. Urojenia dotyczą myśli, to znaczy myślimy, że ktoś jest przeciw nam, ktoś spiskuje, ktoś się na nas czai, albo że jesteśmy kimś bardzo znaczącym, kimś wielkim. Bardzo popularne jest na przykład myślenie, że jestem Bogiem o sobie, mogę wszystko. To są urojenia, a omamy, ta druga część, to już jest bardziej doświadczanie takich objawów. Na przykład słyszymy głosy, jakieś głosy czyjeś w głowie, czy też poza głową, ale takie, których nie słyszą inne osoby. Czy widzimy coś, jakieś postacie nam się przekształcają w inne, albo widzimy jakieś części ciała na przykład się wydłużają. Ja tak widziałem kiedyś, taką miałem halucynację. I to są te objawy, nazywamy je objawami pozytywnymi.
I to nie dlatego pozytywnymi, że je lubimy, tylko dlatego, że są czymś dodanym do rzeczywistości. Wszyscy inni widzą rzeczywistość w postaci A, a my widzimy rzeczywistość w postaci A i jeszcze coś ma dorysowane w kilku miejscach. I na te objawy najłatwiej jest zadziałać właśnie lekami przeciwpsychotycznymi. Jest ich bardzo dużo, znaczy kilkadziesiąt myślę. Powstają od lat 50. XX wieku. Co kilka lat się pojawia jakiś nowy lek. Trudno jest tak naprawdę trafić z takim lekiem, który nie tylko wyciszy te objawy, ale i pozwoli jakoś w miarę normalnie funkcjonować. Znowu to słowo normalnie, to nas będzie prześladować. Pozwoli w miarę normalnie człowiekowi funkcjonować wśród innych. I to też nie jest tak, że nowszy lek będzie lepszy, bo nie na każdego. Na każdego zadziała najprawdopodobniej inny i też lekarze na początku nie wiedzą, jaki lek na kogo, jak zadziała. W związku z tym te próby mogą trwać nawet latami, bo to jest też tak, że ten lek nie działa od razu, tylko po kilku tygodniach dopiero można zobaczyć jego efekty, więc to jest dosyć mozolna praca. No i na tym właśnie polega, że tej psychozy się pozbywamy lekami, czyli tych objawów omamów i urojeń, a reszta to jest taka praca nad sobą, czy też nad osobą, która doświadcza tej psychozy. Po psychozie zdarza się, nie zawsze musi wystąpić, ale zdarza się depresja popsychotyczna, która też jest przykra i jest takim objawem tego, że mózg się bardzo wysilił, produkując te wszystkie dodatkowe objawy i potrzebuje odpocząć. W takiej depresji mi też się zdarzyło być kiedyś 1,5 roku, gdzie nie myślałem w ogóle o swoich sprawach, robiłem tylko to, co rodzina powiedziała, żebym zrobił. Leżałem w łóżku, patrzyłem w żyrandol i to było wszystko. No może w telewizor jeszcze popatrzyłem, jak mi się udało go włączyć. I to było wszystko, co robiłem przez tak naprawdę 1,5 roku. Także czy to jest trudne doświadczenie? To jest trochę tak, jakby człowiek był w takim zawieszeniu, w takiej postaci przetrwalnikowej. To kiedyś powiedziałem mojemu psychiatrze, to się uśmiał. Ten świat gdzieś tam jest, on chodzi wokół mnie, ludzie się spotykają, ja się czasem z nimi spotykam, oglądam ich zdjęcia i idę z powrotem położyć się na to łóżko, bo tylko tam wydaje mi się, że mogę funkcjonować. Także To bywa trudne. Bywa zakończeniem psychozy taki stan.
Mhm. A czy właśnie wracając do tego zdrowienia, kiedy to, co mówiłeś, że jest terapia, że jest też psychoedukacja i uczymy się tego chorowania, czy to jest tak, że po jakimś czasie właśnie masz te kompetencje, żeby oddzielać to, co jest rzeczywistością bazową, a to, co jest tą rzeczywistością plus dodaną do tego, co większość z nas doświadcza i widzi?
To znaczy, to zależy od zaawansowania tego procesu, powiedziałbym, psychotycznego. Na początku właśnie, to też można pewnie jakoś rozpoznać, gdy coś się dzieje w twoim życiu takiego, że coś tam się odpala w głowie i zaczyna się ten proces dochodzenia właśnie do tej pełnej psychozy. Ona często jest połączona z tak zwaną manią, czyli takim rozpędem i dobrym samopoczuciem, ale wtedy też trzeba uważać na to, bo do pewnego momentu ja mogę powiedzieć, że to, co mi się wydawało, że człowiek powiedział w sklepie na mój temat, to był mój objaw. On powiedział co innego na inny temat i do kasjera, a nie na mój temat i o mnie, bo to jest takie objawy w psychozie jak urojenia ksobne, czyli wszystko bierzemy do siebie.
Że do pewnego momentu tylko możemy to wyłapać.
Do pewnego momentu, jak to już jest rozpędzone całkiem, to jesteśmy coraz bardziej przekonani, że wszyscy są przeciwko nam.
Mhm.
Znajdujemy na to same dowody. To jest trochę tak, jakbyśmy chcieli w to popadać. To znaczy wszystkie argumenty na plus, że faktycznie ktoś tam coś o mnie powiedział, przyjmuję, a wszystkie te na minus odrzucam.
Mhm.
To jest właśnie chorobowe, to, że przyjmuję ten świat nierealny w miejsce tego rzeczywistego. Też świat składa się z plusów i minusów, z elementów suchych i mokrych i różnych innych kategorii, zielonych i czerwonych, prawda? A choroba polega na tym, że my te zielone odrzucamy i widzimy tylko te czerwone. Metodą eliminacji.
To jest ciekawe bardzo, co mówisz, jakby taka metafora chorowania i też rozpoznania tego, w jakim jesteśmy stanie. Myślę sobie, że bardzo takie sugestywne też, jak to jest. Norbercie, ale twoja historia to jest też właśnie taka historia zdrowienia, sprawczości, działania na rzecz upowszechniania zdrowia psychicznego. Powiedz, jak to się zaczęło, że to, co mówiłeś, tak, że był taki moment niezgody na to, czego doświadczasz, a potem takiej wzięcia odpowiedzialności i pójścia do przodu. Czy pamiętasz taki moment?
Pamiętam ten moment, ja go nawet sobie analizowałem na własny użytek. To było kiedyś, jak byłem na ostrym oddziale psychiatrycznym i to było na korytarzu pod gabinetem psychologa.
Ja sobie wtedy pomyślałem, a może by tak po tych 20 latach chorowania skorzystać z tej pomocy psychologicznej, która tam była w zasadzie szczątkowa na tym ostrym oddziale, no bo tam się głównie jakieś ostrzejsze przypadki leczy, tak interwencyjnie dosyć. Natomiast wtedy pamiętam, że podjąłem decyzję, że będę szedł w stronę psychologii, psychoterapii i w ten sposób sobie próbował radzić. Przez przypadek jeszcze podczas tego pobytu doktor Joanna Krzyżanowska-Zbucka, która była ordynatorem oddziału zapobiegania nawrotom w Instytucie Psychiatrii i Neurologii, była moim lekarzem i zaproponowała mi, żebym poszedł do Fundacji eFkropka na jakieś spotkanie. Poszedłem na to spotkanie, zacząłem na te spotkania chodzić regularnie i przez pierwszy rok, może półtora, w ogóle nie wiedziałem, co oni mówią na tym spotkaniu. Oni mówili o reformie psychiatrii, o jakichś takich absolutnie dla mnie obcych rzeczach. Mówili o tym, jakie zmiany, że idą do Sejmu, a że gdzieś tam, a że robią warsztaty. No to zacząłem brać udział w tych warsztatach. Na początku bardzo zdenerwowany. Gubiłem słowa podczas robienia jakiegoś jednego ćwiczenia z 10, które mi tam dali zrobić, żebym za bardzo nie zepsuł. Z czasem się mniej więcej dowiedziałem, o co chodzi. No to już pozwolili mi pisać sprawozdania, bo wcześniej jak pisałem, to pisałem wszystko niezależnie, czy ważne, czy nieważne. Jak się mniej więcej dowiedziałem, o co chodzi, na pierwszym kongresie to byłem wolontariuszem, tylko takim stojącym przy wejściu. A jak już zaczęliśmy robić drugi kongres zdrowia psychicznego w 2019 roku, no to już byłem w kręgu zainteresowanych, którzy tworzyli ten kongres. No, między drugim a trzecim kongresem fundacja zatrudniła mnie właśnie głównie po to, żeby organizować ten kongres i robić warsztaty nasze z kontaktu z osobą po kryzysie psychicznym. No i to od tamtej pory, od 2020 roku pracuję w tej fundacji. Wtedy była pandemia, więc na początku robiliśmy wszystko dokładnie online. Było dosyć trudno, bo ja jednak wolę taki bezpośredni kontakt z człowiekiem, z uczestnikiem, z widownią. Ale i to przetrwaliśmy, udało nam się tych warsztatów do tej pory zrobić ponad 300 i przemy dalej. Wczoraj był warsztat, jutro będzie warsztat, pojutrze będzie warsztat. Dzisiaj mamy chwilę przerwy.
To jest też niesamowite, że fundacja tak naprawdę, fundacje tworzą zarówno eksperci przez wiedzę, czyli psychiatrzy, właśnie psychologowie, jak i eksperci przez doświadczenie.
I myślę, że to jest w ogóle takie bardzo niestandardowe, jeśli chodzi o współpracę osób z doświadczeniem kryzysu zdrowia psychicznego i tych osób, które je wspierają, że to nie jest takie oczywiste w Polsce, że lekarze, terapeuci na równi z osobami, które doświadczają kryzysu, współtworzą coś, współtworzą właśnie jakieś polityki, które niosą do Sejmu, Kongres Zdrowia Psychicznego, który jest niesamowitym wydarzeniem na skalę ogólnopolską i też ściąga tysiące osób do Warszawy. No i to jest taka niesamowita dla mnie moc też waszej fundacji.
Tak, to z czasem się... Fundacja została założona przez psychiatrów i psychoterapeutów 13 lat temu i z czasem dopiero zaczęły dołączać osoby z własnym doświadczeniem kryzysu. W tej chwili wokół fundacji jest takich większość i też większość pracowników fundacji ma za sobą doświadczenie kryzysu psychicznego. Nasze warsztaty w 2/3 są prowadzone przez ekspertów przez doświadczenie, czyli jedna osoba jest, powiedzmy, psychologiem, psychiatrą lub psychoterapeutą, a dwie inne to są eksperci przez doświadczenie, czyli osoby po kryzysach psychicznych. W naszym biurze też pracuje w tej chwili stosunek osób, ekspertów przez doświadczenie do pracowników, że tak powiem, z wolnego rynku jest 3 do 2.
<laughs>
Kiedyś było inaczej, w ogóle to się zmienia w zależności od potrzeb, natomiast myślę, że jest to dużą siłą na przykład naszych warsztatów, że odbiorcy mogą zobaczyć świat oczami kogoś, kto faktycznie przeżył, a nie tylko opowiada to, co przeczytał. To jednak ta siła tego przekazu jest większa i wszyscy to podkreślają, którzy przeszli przez nasze warsztaty.
To jest absolutnie prawda. Ja to też potwierdzam, że słuchanie historii waszych to jest niesamowita siła tych warsztatów i robi niezwykłe wrażenie, ale też daje taką wyjątkową wiedzę, której my przychodząc na ten warsztat po prostu nie mamy. Więc to jest rzeczywiście super zrobiony warsztat, ale chciałam Cię też, Norbercie, spytać w ogóle o taki pomysł, że kultura może wspierać zdrowie psychiczne, ale że wy, eksperci od zdrowia psychicznego, też możecie wspierać kulturę, bo wiem, że takie współpracę już nawiązujecie. Jak wy możecie wspierać kulturę? Widzisz taką potrzebę w ogóle i takie pytania od instytucji kultury, że oni potrzebują jakiejś wiedzy na temat kryzysów?
No tak, to znaczy już przeprowadziliśmy kilka takich warsztatów dla pracowników instytucji kultury.
Braliśmy przecież udział w tych kioskach troski, które były 2 razy.
Czyli Kioski Troski to jest taki cały kurs dla kadr kultury z Warszawy, który organizuje Towarzystwo Inicjatyw Twórczych EU.
Tak. To był przy okazji największy frekwencyjnie nasz warsztat w historii, bo było na nim chyba 25 osób. Zwykle staramy się pilnować, żeby nie było więcej niż 15, no ale wtedy była wielka potrzeba, żeby te wszystkie osoby w tym samym czasie właśnie miały te zajęcia. Nie dało się inaczej, więc to był największy nasz liczebnościowo warsztat, bo też chcemy, żeby uczestnicząc w takim warsztacie mieli możliwość zabrania głosu, opowiedzenia trochę o sobie, może mają jakiś problem z tego obszaru, który my moglibyśmy coś wyjaśnić, coś pomóc, coś naświetlić, więc staramy się, żeby te grupy po prostu nie były za duże. No. Nie zawsze się udaje. Natomiast myślę, że też prowadziliśmy taki program dla Mokotowa i byli tam ludzie z domów kultury, to wtedy jeszcze online robiliśmy, z domów kultury się logowali, z bibliotek, różnych ośrodków kultury, które tam mogły brać udział, więc to były te warsztaty z kontaktu właśnie z osobami w kryzysie psychicznym, z takim przesłaniem, że jak taka osoba pojawi się w mojej instytucji, na przykład w drzwiach, ja już zrozumiem, że z tym mam do czynienia, żeby po prostu nie panikować, tylko też mieć jakieś zasoby do tego, żeby pomóc, a może nie trzeba pomóc, a może nie od razu wzywajmy karetkę do każdego, kto się dziwnie skrzywi, prawda? Także o tym też mówiliśmy i myślę, że to jest temat, który warto eksplorować każdy na swoją rękę.
Norbercie, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Gdzie możemy odesłać słuchaczy, żeby poznali bardziej eFkropkę?
To będzie trudne, bo my mamy taki adres ef.org.pl i ta kropka to nie jest kropka taka słowem, tylko ona jest taką kropką, więc po prostu gdyby wpisać Fundacja eFkropka w Facebooka, to będzie najłatwiej, mimo że to jest reklama Facebooka, no ale w tych czasach już się nie da tego uniknąć.
<laughs>
Fundacja eFkropka na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, na różnych takich właśnie, na Instagramie też już powiedziałem, na różnych mediach społecznościowych, tam jesteśmy aktywni i odsyłamy też do naszej strony, jeśli jest taka potrzeba.
Bardzo Ci dziękuję.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat dostępności, zacząć działać albo sprawdzić inne tematy, które poruszamy w podcaście, znajdziesz nas na Spotify lub w innym miejscu, w którym słuchasz podcastów, na YouTubie czy stronie www.kulturadlawszystkich.pl. Nasze podcasty mają transkrypcję, gdybyś chciał polecić je osobie słabosłyszącej. Link znajdziesz w opisie podcastu. Polecamy Ci także strony www.fundacjakatarynka.pl i www.adapter.pl, czyli pierwszy portal filmowy z audiodeskrypcją, napisami i tłumaczeniem na polski język migowy. Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych otrzymanych od Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego z siedzibą we Wrocławiu.